Dzień dobry, nazywam się Wilczek Barbara, pochodzę z Limanowej. Ja w Coral Clubie jestem od trzech lat. Po prostu przyjechałam, koleżanka mnie przywiozła, bo ja już byłam o kulach. Jeżeli pani doktor i pan doktor mnie pamięta pierwsze chwile, nie dałam rady się poruszać po prostu. Już miałam skierowanie na dializy nerek w ręce, miałam po prostu marskość wątroby, Parkinsona, yy, jeszcze jaskrę, zaćmę, cukrzycę przede wszystkim, yy, endoproteza kolana lewego, groziła mi endoproteza prawego kolana. <clears throat> No i po prostu piłam koral, nie, nie miałam pieniędzy, żeby suplementy zażywać.
Teraz już
Zadłużyłam się tak bardzo, że po prostu do dzisiejszego dnia pożyczki jeszcze spłacam.
od leków, od leków.
Ale on nie od korala, od leków.
Od leków, tak. Brałam po dziewiętnaście tabletek rano, yy, pięć w południe i dziewięć wieczorem. Po tym dostałam tą marskość wątroby polekową. Zrzuciłam siebie, wstyd się przyznać, dwadzieścia trzy kilogramy. Ale bardzo się cieszę, po prostu nie mam Parkinsona, odrzucili mi leki na Parkinsona. A jeszcze nie powiedziałam, jestem po zawale, po zapaleniu mięśnia serca. Na serce w ogóle żadnych leków nie biorę. Zaczęło mnie serce kłuć po pół roku picia korala, więc zaczęłam stopniowo po jednej tabletce odrzucać po prostu na serce. No i miałam bardzo wysokie nadciśnienie do dwieście na ponad sto, sto dwadzieścia. No i też nie biorę leków na nadciśnienie, na serce, nie biorę na tarczycę, Eltroxin brałam, piję koral, biorę tylko jedynie na cukrzycę insulinę. I to wszystko. Chciałam z tego miejsca podziękować naprawdę moim wspaniałym lekarzom, że mnie wtedy nie odrzucili, bo już tamci lekarze mi żadnej nie, nadziei nie dali na życie. I po prostu strasznie wam dziękuję, Pawełkowi też dziękuję, że mnie po prostu mobilizował.
Przepraszam, że tu, tu się tak wcinam, ale wyście słyszeli, ta kobieta miała chorób? I czy myślicie, że to pani doktor to jej zrobiła coś? Ona sama, to jest bohaterka. Mając takie choroby i zaufać, i robić to wszystko po kolei, i cieszyć się z drobnego, widzicie, co pani mówiła? Po kolei, po troszeczku odstawiała. To na tym to polega, a wszyscy co przychodzą do korala, piją miesiąc koral i eh, nic mi to nie dało. Albo weźmie coś tam i wiadomo, że zaczyna się oczyszczać, jakiś drobny problem i już ludzie rezygnują, a wszyscy mówią, że chcą być zdrowi. Ja uważam, że ta pani, to powinniśmy jakąś taką galerię zdjęć stworzyć, bo ta pani zasługuje na, na zdjęcie w naszym albumie koralowym.